A kiedy chłopi dowiedzieli się, że za martwego płaci się więcej, to tych, których jeszcze nie zabili, po prostu rozszarpali, posiekali na miejscu. Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku History Hiking. Jesteśmy pod Tarnowem, oczywiście Małopolska, dokładnie przed XIX-wiecznym dworem Dołęga. Co nas tutaj sprowadziło? Sprowadziła nas tutaj historia niezwykła, dlatego że ta historia została już w tamtym czasie, czyli prawie 150 lat temu zapisana. Jest to niezwykły pamiętnik, którego który my traktujemy jako skarb, a został zapisany przez jedną z właścicielek tego dworu, Mariannę Pikuzińską, która w tamtym czasie miała 17 lat. Ten pamiętnik ukazuje dawne życie, ale przede wszystkim dziejową, jedną z największych takich dziejowych zmian, jakie nastąpiły w Polsce ukazuje rabację galicyjską, a więc rzeź, jaką chłopi przeprowadzili na dworach w 1846 roku. A partnerem dzisiejszego odcinka jest już Wam znana bardzo dobrze firma Surfshark. Jest to szybki i sprawny, dodam od siebie, bystry VPN. Sershak umożliwi Wam zaszyfrowanie Waszych ruchów w internecie, dzięki temu będziecie czuli się bezpiecznie. Co jeszcze daje Sershak? Na przykład to, że macie dostęp do filmów, reportaży, dokumentów albo treści, które nie są dostępne w naszym kraju, a są dostępne na przykład w USA, w Kanadzie czy nawet w Azji. Zachęcam was, abyście skorzystali z promocji. Link do właśnie promocji znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz przechodzę do historii rabacji, rzezi galicyjskiej i pamiętnika pani Marii Pikuzińskiej. Generalnie była kolosalna różnica między dworem a wsią, gdzie mieszkali chłopi. Wszystko toczyło się pańszczyzny. Dotyczyło pańszczyzny, a więc tego, co chłop musiał odrobić na tak zwanym pańskim. I chłopi nienawidzili pańszczyzny i za to też nienawidzili dziedzica, pana. Jeżeli dziedzic był przychylny, uczciwy, nie poniżał, nie batorzył chłopa, to w czasie rabacji rzeczywiście głos, głos mu z głowy nie spadł. A jeżeli był dziedzic taki, który poniżał, batorzył i jeszcze czasami nawet zamęczył na śmierć tego chłopa, to rzeczywiście w momencie, kiedy wybuchła rzeź, to taki dziedzic wraz z innymi został przez chłopów widłami, cepami czy siekierami rozpruty na kawałki. Tutaj Dołęga. I Pikuzińscy byli bardzo przychylni swoim chłopom i nie znęcali się, nie pastwili nad nimi jak na przykład inni dziedzice. Dlatego też w czasie rabacji, kiedy chłopi ruszyli na dwory, ten został tylko splądrowany. Natomiast oprócz Teofila, który zginął, ale nie w tym miejscu, tylko pod Tarnowem, bo z powstańcami ruszył na Tarnów. Kobietom i dzieciom nie stała się tu żadna krzywda, zresztą świetnie to właśnie opisuje 17-letnia Marianna Pikuzińska. Chłopi oddawali 50% tego, co wypracowali dziedzicowi. A więc niewiele im zostawało. Trzeba również pamiętać, że dla chłopa ojczyzną nie była rzeczypospolita, która była pod zaborami, ale ojcowizna, którą dziedziczył po swoim ojcu. Trzeba również pamiętać, że chłop był rekrutem austriackiego wojska i taki rekrut był przez Austriaków politycznie szkolony. Na przykład za to, że był dobrym żołnierzem, chłop dostawał urlop i wracał na wieś. Chłop taki, który wracał na wieś, imponował właśnie tej całej społeczności, miał fantazję, był rozły, silny i opowiadał o różnych cudach i wyprawach, na jakie oczywiście zawiódł go najjaśniejszy pan, czyli cesarz. Generalnie chłop, jakby to powiedzieć, generalnie dla chłopa, cesarz, Tutaj w cudzysłowie, w cudzysłowie, cysosz, był nieomylny i był sprawiedliwy. Szlachcic, Polak, był potworem, swego rodzaju monstrum, które tylko i wyłącznie chciało go wyzyskać i tak naprawdę całkowicie zabrać mu wszystko to, co odziedziczył po swoim ojcu. Dlatego też chłopi nie interesowali się polityką, a uważali się za cesarskich, a nie za Polaków. Szlachta zaczęła planować następne powstanie. Doskonale wiedziała, że bez mas chłopskich nie ma możliwości wygrać z zaborcą. I oczywiście było bardzo wiele postępowych ludzi, jeżeli chodzi o właśnie dziedziców, którzy twierdzili, że trzeba chłopów uwolnić od pańszczyzny, znieść ten feudalny oczywiście stosunek i pomóc im wyedukować się. Ale była to kropla w morzu. Wypuszczono emisariuszy, którzy mówili, że jeżeli chłopi przystąpią do powstania, zniosą oczywiście niewolę, poddaństwo i cały ten parszywy ustrój, jakim była pańszczyzna. Ale potem, kiedy między samymi właśnie powstańcami narastały różnego rodzaju antagonizmy, stwierdzono, że jak wybuchnie powstanie, to do tej edukacji i do tego, aby znieść pańszczyznę wrócą. I nastąpiła pustka. Pustka w mentalności chłopów, która została bardzo szybko zastąpiona przez urzędników austriackich, którzy za pomocą dziel i rządź zaczęli jątrzyć i napuszczać chłopów na dwory, wykorzystując właśnie to, co mówiłem wcześniej. A więc całą tą długą drogę potu, łez i krwi, jaka dzieliła wieś od dworu. Zaczęto mówić chłopom. Że panowie szykują się, aby mordować swoich poddanych. I chłopi, kiedy zobaczyli, że rzeczywiście z dworów wyruszałam jakieś grupki uzbrojonych z pochodniami, oczywiście z bronią panów, stwierdzili, że to przecież atak właśnie na nich. Czyli cesarz jest nieomylny. Cesarz chce ich uchronić. I tak właśnie napad na dwór tutaj w dołędze opisuje Maria Pikuzińska w swoim pamiętniku. Zaczęto budzić nas w nocy. Uderzając pałkami i cepami, krzycząc: otwieraj, otwieraj! Jedynie matka szybko zapaliła świece, a już barkami chłopskimi drzwi wyleciały z zawiasów. Wpadli tutaj bezpośrednio do właśnie pokoi w dworze i zaczęli krzyczeć głośno: Gdzie jest broń? Gdzie są Polacy? To jest bardzo szczególne: Gdzie są Polacy? Nie uważali, nie uważali za Polaków. Będziemy was rewidować. Wywijali pałkami, cepami, kosami, abyśmy szybko tylko narzucili na siebie jakieś ubranie i siedzieliśmy skulone i całą tą właśnie masę która falami wlewała się do tworu po prostu cicho skulone obserwowaliśmy chłopi w ferworze zemsty, ale też w panicznym strachu przed tym, że pańscy będą wieś wyżynać, ruszyli na dwory. Ruszyli również także przeciw tym nielicznym grupkom powstańców, którzy na przykład chcieli uderzyć na Tarnów. Oczywiście bardzo wielką zasługę w tym, że doszło do tej bratobójczej rzezi, miała cała administracja austriacka, jak na przykład starosta Tarnowski, który powiedział, że będzie płacił za głowę właśnie pana czy powstańca. A płacił dość sporo 5 złoty reńskich za żywego, a za martwego jeszcze raz tyle 10 złoty reńskich. Do tego doszło, że na 148 trupów, których chłopi przywieźli do Tarnowa, tylko 30 można było rozpoznać, dlatego że ciała były zmasakrowane cepami, widłami, siekierami, różnego rodzaju jeszcze narzędziami rolniczymi, bo to była chłopska broń. A kiedy chłopi dowiedzieli się, że za martwego płaci się więcej, to tych, których jeszcze nie zabili, po prostu rozszarpali, posiekali na miejscu, aby dostać nie pięć złotych reńskich, ale 10 złotych reńskich. Dla każdego chłopa, który wpadał na dwór, jakakolwiek postać, która była ubrana w surdut, była po prostu panem. I tu znowu odwołuje się do pamiętnika pani Marianny, która opisuje, Złapali kucharza, złapali lokaja, złapali ogrodnika i naszego stangreta. Wszyscy byli w surdutach, powiązali i zaczęli ich niemiłosiernie bić. Ja wyskoczyłam, chciałam chłopów całować po dłoniach, aby ich puścili. W tym momencie chłop kosom się zamierzył i powiedział: Ej, rebeliantko, bo ci zaraz łeb z szyi utnę. Kiedy chłopi dopadli powstańców, bo oni przecież zaczęli patrolować drogi, kiedy dopadli mężczyzn, którzy byli właśnie w dworach, nie sortowali ich. Od najmłodszych do najstarszych oczywiście wiązali i mordowali. To była śmierć okrutna, dlatego że chłopi nie używali szabel ani broni palnej. Oni mieli tylko to, co mieli w swoich gospodarstwach a więc na przykład kosy, siekiery, cepy, widły, różnego rodzaju pałki. I ta śmierć była przeokrutna. Co zresztą widać bardzo dobrze na obrazie Rzeź Galicyjska z 1846 roku, gdzie właśnie leży szlachcic z rozgłupaną siekierą czaszką, a matka z dzieckiem chroni się, aby chłop, który trzyma siekierę i jakąś butelkę, być może z wódką, nie trzasnął dziecka i jej właśnie tym no, strasznym narzędziem. Generalnie było założenie, aby kobiet i dzieci nie mordować. Austriacy również zaznaczyli chłopom, że nie może zostać zabity żaden obcokrajowiec, a tym bardziej urzędnik austriacki i również nie mordowano Żydów. Zdarzały się wyjątki, ale generalnie założenia było takie, aby tylko i wyłącznie mieścić się na panach, a więc na męskich potomkach albo tych, którzy zarządzali dworem, panach i powstańcach. Chłopstwo ruszyło swoją wielką armią, i praktycznie, jak widać na obrazie, te momenty, kiedy były starcia z powstańcami, były przez chłopów w większości niestety wygrywane. Symbolem rzezi galicyjskiej jest chłop. Chłop ze wsi Smarzowa Jakub Szela. On oczywiście został właśnie okrzyknięty tym najbar najbardziej krwistym demonem, który odpowiadał za całą tą rzeź. To nie do końca jest prawdziwe. O tym człowieku można by opowiedzieć całkowicie osobną historię i myślę, że my to kiedyś zrobimy. Natomiast Szela to postać prawdziwa i on toczył duży spór ze swoim dziedzicem, niejakim Wiktorem Boguszem. I w momencie kiedy doszło do rabacji, szela zemścił się okrutnie, bo po prostu na jego znak, który słopów skoczył i rozpłatał na pół głowę bogusza. Oczywiście siekierą, albo jakimś cepem. Zemścił się również okrutnie na ciałach, bo trupy boguszów zostały zakopane na niepoświęconej ziemi. Poza cmentarzem rozebrane do naga i żałośnie rzucone w pusty rów, który został wcześniej wykopany. Do tego jeszcze zostały posypane wapnem. Dlaczego taka krwista i tak bestialska zemsta? już był otworem dla swoich chłopów. Istnieją relacje spisane przez miejscowego księdza, który spisywał relacje chłopskie po rabacji. Otóż chłopi mówili. Że jak się widziało Bogusza, to uciekało się od razu z traktu. Były przypadek, że Bogusz jadąc na koniu, chłop nie doskonale zdjął czapkę przed panem. Bogusz wracał się, wyciągał na haję, uderzał chłopa w głowę, odpadał płat włosów ze skórą. Chłop skulał się i wył z bólu, a Bogusz syczał przez zęby. Musisz przyjść odrobić pańszczyznę. Nie zapomnij o tym, To, że cię uderzyłem, że jesteś teraz chory i pokrzywdzony. Nie zwalnia cię z pańszczyzny. Człowiek ten. Stracił potem zmysły i został wiejskim niedojdą. Był przypadek, że chłop spóźnił się z mąką. Bogusz kazał go zamknąć w piwnicy, gdzie była woda, tak długo stać, aż chłopu nogi popuchły i pogniły. Jestem w pewnym magicznym miejscu, blisko dworu Dołęga. Z tym magicznym miejscem wiąże się ciekawa legenda. Ale zanim ją wam opowiem, chciałbym was zachęcić, abyście subskrybowali nasz kanał, abyście klikali sobie w dzwoneczek, co pozwoli wam przypomnieć o nowym odcinku History Hiking. Oczywiście, jeżeli podobają się wam nasze odcinki, to czekam na łapkę w górę i również piszcie komentarze. To, co w odcinku Wam się podoba, ale także to, co Was być może irytuje i to, co chcielibyście zobaczyć w przyszłych naszych odcinkach. Znajduje się w mistycznym kręgu siedmiu lip, które zasadził dziedzic tego właśnie dworu. Tu znajdowała się również ławeczka i panowało przekonanie, że ten, który zasiądzie na tej ławeczce, w tym mistycznym kręgu tych siedmiu lip, zamknie oczy i pomyśli właśnie jakieś, o jakimś marzeniu, to to marzenie się spełni. Musi coś w tym być, bo słynny polski poeta Adam Asnyk stworzył tutaj większość swoich utworów. I teraz ja sobie wyobrażam, że siadam na takiej właśnie ławeczce, zamykam oczy i myślę. Jakie to marzenie? Milion subów dla historii hiking. Oczywiście, no to, bardzo bym chciał, to jest tylko i wyłącznie wasza zasługa, że tak to wszystko wygląda, i że wspieracie kanał i go subskrybujecie. Ale tak naprawdę moim marzeniem jest to, aby historia ta, którą dzisiaj wam opowiedzieliśmy, miała jakąś lekcję, aby dzisiejsi ci, którzy rządzą Polską, wiedzieli, że Warszawa, Kraków, Gdańsk, Wrocław czy Poznań to nie cały kraj. Bardzo ważna jest Polska Powiatowa, i tam należy inwestować i edukować, i wtedy być może nigdy takie sytuacje, jakie miały miejsce tu w 1846 roku, w Polsce się nie powtórzą. Pamiętajcie, aby skorzystać z promocji SerSharka. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Do zobaczenia za parę dni, generalnie w każdy czwartek i każdą niedzielę o godzinie 20:00. Pa. Serdecznie pozdrawiamy naszych wspierających. Radosława Burczyka, Adamigo50, Avid2, Tomasza Barabasza, Grzegorza Barszcza, Bajkera Budzyka, Artura Chojeckiego, Gildorfa K., Michała Komisarskiego, Krystiana Kulikowskiego, Marcina Lukomskiego, Elsa Militaria, Galicem Production, Małgorzatę Sobczak, Wojciecha Srokę, Mariusza Schuberta, Mariusza Tokaja, Andrzeja Wiczaka-Wel, Awitin Surans. Naszymi wspierającymi są także Wojciech Byrski, Michał Chmilarczyk, Kuba Hruściński, Mirosław Depo, Robert Figurski, Michał Folga, Remigiusz Golanowski, Jan Gurda, Ola Kałuża, Mirosław Kanak, Anna Kudła, Damian Ślęb, Krystian Wanda i inni. Bardzo Wam za to serdecznie, ogromnie dziękujemy.